Czuję podniecenie.
Masz tam jakiś fotel lepszy?
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, full of your sexy, baby. But you walk around me like I wanna be someone else.
Gdyby wszystkie piosenki takie były, o!
Oh, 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 oh. I know that you don't know it, but you're fine, so fine, fine, so fine. Oh, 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 oh boy, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Oh, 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 treasure, that is what you are.
Trochę soulu jest.
Honey, you're my golden star. I know you can make my wish come true if you let me treasure you.
Jak?
If you let me treasure you.
Dawaj! Zobacz, co robi Maria. Jedziemy dalej!
You are my treasure. You are my treasure. You are my treasure.
Jeszcze ktoś? Po co? Kochani, jedziemy dalej, to się liczy. Niech oni se słuchają.
I know you can make my wish come true if you let me treasure you. If you let me, let me.
Dobrze, bo ładnie śpiewane jest wariatka, nie? Chyba.
Warto było ćwiczyć? Warto było.
Dzień dobry, kochanie, jak masz na imię?
Paulina.
Paulina. Wiesz co, Paulina, fajny masz głos, taki trochę jak Amy Winehouse. Jeszcze nie tak dojrzały i nie wiem, oryginalny jak ona, ale nie taki sam jak ona, to też ważne. Jest taka fajna energia w twoim głosie. No i rozpiętość skali też olbrzymia. Tyle tylko, że jeszcze trochę nie panujesz nad tym. Za dużo tam było bałaganu i trochę za dużo krzyku, a trochę za mało muzyki w tym śpiewaniu, jak dla mnie. Co nie znaczy, że to jest złe, bo jesteś w programie, śpiewasz już bardzo dobrze, a możesz śpiewać jeszcze lepiej. I cóż mogę ci więcej rzec? Marysia szukała soulowych głosów, narzekała w garderobie, że wszyscy śpiewają rockowo albo jeszcze inaczej i że brakuje jej takich głosów, więc podejrzewam, że dlatego się odwróciła, bo do jej drużyny pasujesz idealnie, co wcale nie znaczy, że też nie pasujesz do mojej.
Czekałam rzeczywiście na kogoś, kto będzie wykonywał też muzykę taką, jaką lubię i obudziłaś nas tutaj dzisiaj, za co ci bardzo dziękujemy. Myślę, że masz naprawdę duże możliwości, ale jest jeszcze bardzo, bardzo nieczysto i nad tym będziemy musieli Poważnie, poważnie popracować. Jeżeli to ci usiądzie, masz to, na co ja czekam od dawna, na poczucie rytmu. I to masz, tylko było nieczysto. Nie było nieczysto, więc jeżeli po prostu znajdziemy czystą ścieżkę pośród dobrych rytmicznych dźwięków, to będzie super.
Znajdziemy czystą ścieżkę. Maria, ogarnij się.
Teraz mam wybrać. <laughs> Myślę, że moja dusza bardziej pasuje do Marysi.
To będą miały dużo dobrej zabawy ze sobą.
Trochę się zdenerwowałaś, co? Ja czuję, że będzie lepiej. Na pewno.